Poznałem Julię na jednym z miejskich festiwali. Był słoneczny letni dzień, powietrze wypełniał zapach kwiatów i dźwięki muzyki. Przechadzałem się między namiotami z pamiątkami i jedzeniem, ciesząc się atmosferą festiwalu. Nagle mój wzrok zatrzymał się na niej, szczupłej brunetce o czarującym uśmiechu. Stała niedaleko namiotu z lodami, trzymając za rękę małego chłopca. Jej długie włosy powiewały miękko na wietrze, a letnie słońce odbijało się w jej oczach. Wyglądała jak ucieleśnienie lata, jasna, ciepła i pełna życia. Nasze spojrzenia spotkały się, a ja poczułem drżenie w klatce piersiowej. Czas jakby zwolnił, a cały świat wokół mnie na chwilę zniknął. Zdałem sobie sprawę, że muszę się z nią spotkać, bo inaczej będę tego żałował do końca życia. Wziąłem głęboki oddech i podszedłem do niej, czując, jak moje serce bije szybciej z każdym krokiem. Gdy się zbliżyłem, uśmiechnąłem się i odezwałem do niej, starając się brzmieć pewnie, mimo że w środku drżałem z podniecenia. Ku mojemu zaskoczeniu i radości, Julia okazała się bardzo przyjemna w rozmowie. Jej głos był melodyjny i ciepły, a śmiech zaraźliwy. Szybko znaleźliśmy wspólny język, rozmawiając o festiwalu, pogodzie i wiadomościach z miasta. Wydawało się, że znamy się od lat. Jej syn Misza, który miał cztery lata, również od razu mnie polubił. Był żywym i ciekawskim chłopcem z psotnymi oczami i pięgami na nosie. Kiedy rozmawialiśmy, Mysche patrzył na mnie z zainteresowaniem, a potem nagle zaproponował, że zagra z nim w doganianie. To całkowicie roztopiło lody i nasza trójka spędziła kilka godzin spacerując po festiwalu. Pod koniec dnia czułem, że poznałem kogoś wyjątkowego. Julia była nie tylko piękną kobietą, promieniowała jakimś wewnętrznym blaskiem, który mnie przyciągał. A Misza podbił moje serce swoją bezpośredniością i życzliwością. Kiedy nadszedł czas pożegnania, zdałem sobie sprawę, że nie chcę pozwolić im odejść z mojego życia. Wymieniliśmy się numerami telefonów i z niecierpliwością czekałam na nasze kolejne spotkanie, czując, że to początek czegoś ważnego i pięknego. Julia powiedziała mi, że niedawno rozwiodła się z mężem i teraz samotnie wychowuje syna. Od tego dnia zaczęła się nasza relacja, która rozwijała się szybko i naturalnie. Często chodziliśmy razem na spacery. Stopniowo stałem się integralną częścią ich życia. Misza szybko się do mnie przywiązał, zaczął dzielić się swoimi sekretami z dzieciństwa i prosić o pomoc w grach. Pewnego razu, gdy składaliśmy konstruktora, nagle nazwał mnie tatusiem. Ten moment na zawsze pozostanie w mojej pamięci, poczułem, jak moje serce wypełnia ciepło i miłość do tego małego człowieka. Pokochałem też chłopca jak własnego, troszcząc się o niego i starając się być jak najlepszym przykładem. Sześć miesięcy później zdałam sobie sprawę, że jestem gotowa na kolejny krok. Starannie zaplanowałam romantyczny wieczór, zorganizowałam piknik o zachodzie słońca w parku, w którym często spacerowaliśmy. Kiedy słońce zaczęło zachodzić, zabarwiając niebo na różowo i złoto, uklęknąłem i oświadczyłem się Julii. Jej oczy wypełniły się łzami szczęścia i bez wahania powiedziała tak. Najbardziej wzruszającym momentem był udział Miszy w ceremonii. Z dumą niósł obrączki na małej aksamitnej poduszeczce, poważnie wypełniając swoją ważną misję. Kiedy nadszedł czas na wymianę obrączek, Mysche wyciągnął je do nas, a następnie przytulił nas oboje, jakby cementując nasz związek swoją dziecięcą miłością. Po ślubie zaczęliśmy mieszkać razem w moim mieszkaniu. Posprzątałem pokój dla Miszy i wspólnie wybraliśmy dla niej nowe meble i zabawki. Oficjalnie przejąłem opiekę nad Miszą, co było ważnym krokiem w naszym życiu rodzinnym.
Proces nie był łatwy, musieliśmy zebrać wiele dokumentów i przejść przez rozmowy z pracownikami socjalnymi, ale udało nam się. Kiedy otrzymałem dokumenty opiekuńcze, poczułem wielką odpowiedzialność i jednocześnie dumę, teraz oficjalnie zostałem ojcem Miszy. Nasze życie rodzinne było pełne miłości i wzajemnego zrozumienia. Staraliśmy się stworzyć atmosferę zaufania i otwartości, w której każdy mógł dzielić się swoimi myślami i uczuciami. Starałem się być dobrym mężem i ojcem. Dbałem o Julię, starałem się ułatwić jej obowiązki domowe, organizowałem romantyczne wieczory, wspierałem ją w jej dążeniach. Dużo czasu spędzaliśmy razem z Miszą, pomagałem mu w lekcjach, uczyłem jeździć na rowerze, grałem w piłkę na podwórku. Julia i ja staraliśmy się poświęcać dużo uwagi Miszy, rozumiejąc, jak ważne jest, aby dziecko czuło miłość i wsparcie obojga rodziców. Wydawało się, że nasze życie się ustabilizowało i czeka nas tylko szczęście. Ale rok później duch przeszłości wtargnął do naszej idylli. Były mąż Julii, Andrzej, nagle pojawił się i zażądał spotkania z synem. Zdarzyło się to w zwykły wtorek, byłem w pracy, kiedy zadzwoniła do mnie Julia i usłyszałem panikę w jej głosie. Andrzej przyszedł do niej w pracy, domagając się rozmowy. Wieczorem Julia opowiedziała mi szczegóły. Andrzej twierdził, że zrozumiał swoje błędy i chce nawiązać relację z dzieckiem. Ta wiadomość była dla nas szokiem. Nie spodziewaliśmy się, że Andrzej ponownie pojawi się w naszym życiu, zwłaszcza tak nagle. Julia była zdezorientowana i przestraszona, bała się, że powrót Andrzeja może zniszczyć stabilność, nad którą tak ciężko pracowaliśmy. Czułem mieszankę gniewu i strachu, gniewu na Andrzeja za to, że porzucił swoją rodzinę, a teraz próbuje wrócić, i strachu przed utratą Miszy, którego już uważałem za swojego syna. Długo dyskutowaliśmy o tej sytuacji, rozważając za i przeciw. Z jednej strony rozumieliśmy, że Misza ma prawo poznać swojego biologicznego ojca. Z drugiej strony obawialiśmy się, że może to wywołać traumę u dziecka lub wprowadzić niezgodę w naszej rodzinie. Decyzja nie była dla nas łatwa, ale zdawaliśmy sobie sprawę, że musimy przede wszystkim działać w najlepszym interesie Miszy. Julia była zagubiona. Widziałem, jak dręczyła ją ta decyzja. Z jednej strony nie chciała wpuszczać Andrzeja do naszego życia. Wspomnienia bólu, jaki sprawił jej i Miszy, opuszczając rodzinę, były zbyt świeże. Bała się, że jego przybycie może zniszczyć harmonię, nad którą tak ciężko pracowaliśmy. Nie chciała, by Misza kiedykolwiek miał jej za złe, że pozbawiła go tej szansy. Spędziliśmy wiele bezsennych nocy omawiając tę sytuację. Starałem się wspierać Julię, choć targały mną sprzeczne emocje. Konsultowaliśmy się z psychologiem rodzinnym, próbując zrozumieć, jak najlepiej działać w najlepszym interesie Miszy. Po wielu dyskusjach i przemyśleniach postanowiliśmy pozwolić Andrzejowi spotykać się z Miszą raz w tygodniu pod naszym nadzorem. Ustaliliśmy jasne zasady, spotkania muszą odbywać się w miejscach publicznych, Andrzej nie może przebywać sam na sam z Miszą, a my mamy prawo przerwać te spotkania, jeśli zauważymy jakikolwiek negatywny wpływ na dziecko. Na początku wszystko szło względnie gładko. Andrzej był punktualny i zachowywał się wobec nas z szacunkiem.
Spacerował z Miszą po parku, bawił się z nim na placu zabaw, przynosił prezenty, zabawki, książki, słodycze. Misza, choć na początku był nieufny, stopniowo zaczął przyzwyczajać się do Andrzeja i nawet cieszył się na te spotkania. Julia i ja zawsze byliśmy w pobliżu, obserwując ich dialog i gotowi interweniować w każdej chwili. Ale stopniowo zacząłem zauważać niepokojące oznaki. Andrzej coraz częściej próbował rozpocząć rozmowę z Julią, gdy ja byłem rozproszony przez Miszę. Wciąż wspominał ich wspólną przeszłość, pierwszą randkę, miesiąc miodowy, narodziny Miszy. W jego głosie pojawiła się nuta czułości, gdy zwracał się do Julii. Zaczął komplementować jej wygląd, sugerując, że wciąż ją kocha i żałuje rozwodu. Starałem się nie okazywać swojego niepokoju, nie chciałem tworzyć dodatkowego napięcia. Starałam się przekonać samą siebie, że to tylko moja wyobraźnia, że Andrzej po prostu próbuje nawiązać przyjazne stosunki ze względu na syna. Starałem się nie być zazdrosny i ufać żonie. W końcu Julia wybrała mnie, stworzyliśmy rodzinę, mieliśmy silny związek. Julia, widząc mój niepokój, nieustannie zapewniała mnie, że między nią a Andrzejem wszystko się skończyło. Mówiła, że jestem jedynym mężczyzną w jej życiu, że mnie kocha i jest wdzięczna za rodzinę, którą stworzyliśmy. Starała się być bardziej delikatna i uważna, aby rozwiać moje wątpliwości. Ale pomimo wszystkich jej zapewnień, robak wątpliwości już osiadł w mojej duszy. Próbowałem walczyć z tymi myślami, przekonując samego siebie, że to tylko gra mojej wyobraźni. Ale strach przed utratą rodziny, która stała się dla mnie wszystkim, stopniowo narastał. Zacząłem analizować każdy gest, każde słowo Julii, szukać ukrytych znaczeń w najbardziej niewinnych frazach. Wykańczało mnie to emocjonalnie, ale nie mogłem przestać. Sytuacja stawała się coraz bardziej napięta. Czułem, że muszę coś zrobić, ale nie wiedziałem co. Bałem się, że zniszczę delikatną równowagę, która została ustanowiona w naszym życiu. Jednocześnie zdawałem sobie sprawę, że jeśli nic nie zrobię, ryzykuję utratę wszystkiego, co było mi drogie. Pewnego dnia wróciłem do domu wcześniej niż zwykle. To był zwykły wtorek, ale w pracy wystąpił problem techniczny i zostaliśmy wcześniej zwolnieni. Szedłem do domu, przewidując, jak zaskoczę Julię i może uda nam się spędzić trochę czasu razem, gdy Misza był jeszcze w przedszkolu. W mieszkaniu było wyjątkowo cicho i założyłem, że Julia i Misza jeszcze nie przyszli. Poszedłem cicho korytarzem, zamierzając wziąć szybki prysznic i przygotować dla nich kolację. Ale gdy zbliżyłem się do sypialni, usłyszałem stłumione głosy. Moje serce podskoczyło, kto mógł być w naszej sypialni? Ostrożnie otworzyłam drzwi i zamarłam na progu w szoku, Julia i Andrzej leżeli w naszym łóżku. Nie zauważyli mnie od razu, pogrążeni w sobie. Wpatrywałem się w tę scenę, nie mogąc się ruszyć, czując, jak grunt usuwa mi się spod nóg. Świat rozpadł się w jednej chwili. Wszystko, w co wierzyłem, wszystko, co razem zbudowaliśmy, legło w gruzach. Nie mogłem uwierzyć własnym oczom, nie mogłem zrozumieć, że kobieta, którą kochałem, mogła mnie tak zdradzić. Przez głowę przelatywały mi strzępy wspomnień, nasze pierwsze spotkanie, ślub, szczęśliwe chwile z Miszą. Jak to wszystko mogło być kłamstwem? Julia w końcu mnie zauważyła i poderwała się z łóżka. Jej twarz wykrzywiło przerażenie i wstyd. Zaczęła coś mówić, próbując się wytłumaczyć, usprawiedliwić, ale nie słyszałem jej słów. W uszach mi głucho dzwoniło, a przed oczami wszystko wirowało.
Widziałem, jak porusza ustami, widziałem, jak Andrzej pospiesznie się ubiera, ale wszystko to wydawało się surrealistycznym koszmarem. Nie pamiętam, jak wybiegłem z mieszkania. Chyba coś krzyknąłem, może trzasnąłem drzwiami. Wszystko było jak zamarzane. Błąkałem się po ulicach, nie rozumiejąc, co się stało. Nogi same mnie gdzieś niosły, a w głowie kłębiły się myśli, jedna straszniejsza od drugiej. Jak ona mogła? Dlaczego? Czy całe nasze szczęście było iluzją? Co stanie się z nami, z Miszą? Jak spojrzę w oczy dziecka, które uważałem za swojego syna? Nie zauważyłem czasu ani pogody. Chyba zaczęło padać, ale nawet tego nie poczułem. Chodziłem do barów, piłem drinki, znów wychodziłem. W pewnym momencie znalazłem się w parku, gdzie często spacerowaliśmy z Miszą. Siedząc na ławce, zalałem się łzami, nie wstydząc się przechodzących ludzi. Kiedy wróciłem do domu późno w nocy, przemoczony i wyczerpany, zastałem Julię we łzach. Siedziała w kuchni z ramionami owiniętymi wokół siebie, z oczami spuchniętymi od łez. Kiedy mnie zobaczyła, rzuciła się w moją stronę, próbując mnie przytulić, ale się odsunąłem. Julia upadła na kolana, błagając, bym jej wysłuchał. Mówiła zdezorientowana, szlochając, przysięgając, że to był błąd, chwilowa słabość. Nie wiem, co we mnie wstąpiło, powtarzała. Andrzej przyszedł porozmawiać o Miszy, a potem. To nic nie znaczy, naprawdę. Kocham tylko ciebie, jesteś moją rodziną, moim wszystkim. Proszę, wybacz mi, daj mi szansę wszystko naprawić. Spojrzałem na kobietę, którą kochałem ponad życie i nie poznałem jej. Jak mam żyć dalej? Jak mogę jej zaufać? I co by się stało z Miszą, gdybyśmy zerwali? Przez kilka dni żyliśmy jak obcy ludzie. Atmosfera w domu była przytłaczająca, wypełniona niewypowiedzianym bólem i rozczarowaniem. Spałem na kanapie w salonie, unikając nawet przypadkowego kontaktu z Julią. Za każdym razem, gdy nasze spojrzenia się krzyżowały, widziałem w jej oczach mieszaninę poczucia winy, wyrzutów sumienia i strachu. Prawie w ogóle nie rozmawialiśmy, ograniczając się do minimum słów dotyczących spraw domowych i Miszy. Julia kilka razy próbowała ze mną porozmawiać, ale nie byłem na to gotowy. Ból zdrady był zbyt świeży, zbyt ostry. Za każdym razem, gdy na nią patrzyłem, przypominała mi się okropna scena w sypialni. Misza, pomimo naszych prób ukrycia przed nim problemów, wyczuwał napięcie między nami. Często płakał bez wyraźnego powodu, odmawiał pójścia do przedszkola. Pewnego wieczoru usłyszałam, jak pyta Julię, mamo, czy tata już nas nie kocha? Czy odejdzie jak prawdziwy tata? W nocy nie spałam, rozważając w głowie różne warianty naszej przyszłości. Wyjechać? Ale jak mogłabym żyć bez Miszy, którego już uważałam za swojego syna? Zostać? Ale czy kiedykolwiek będę w stanie ponownie zaufać Julii? Czułem się załamany, zagubiony, nie wiedząc, co powinienem zrobić. W końcu, po wielu przemyśleniach i wewnętrznej walce, postanowiłem dać naszemu związkowi jeszcze jedną szansę. Ta decyzja nie przyszła mi łatwo. Rozważyłem wszystkie za i przeciw, próbowałem zrozumieć, czy kiedykolwiek będę w stanie zapomnieć o tym, co się stało i znów być szczęśliwy z Julią. Misza był decydującym czynnikiem. Zdałem sobie sprawę, że nie mogę zostawić tego dziecka, które kochałem jak własne. Poza tym, pomimo bólu zdrady, wciąż kochałem Julię.
Pewnego wieczoru, kiedy Misza już spał, zadzwoniłem do Julii na poważną rozmowę. Powiedziałem jej, że jestem gotów spróbować uratować naszą rodzinę, ale pod pewnymi warunkami. Pierwszy i najważniejszy warunek – całkowite i bezwarunkowe zerwanie wszelkich kontaktów z Andrzejem. Żadnych spotkań, telefonów, wiadomości. Zdawałem sobie sprawę, że może to być trudne ze względu na Miszę, ale nalegałem, aby wszystkie kwestie związane z dzieckiem były rozwiązywane przez prawników lub pracowników socjalnych. Julia, słuchając mnie, płakała i przytakiwała. Powiedziała, że zrobi wszystko, by utrzymać naszą rodzinę razem. Obiecała, że zrobi wszystko, by zdobyć moje przebaczenie i odzyskać moje zaufanie. Zdałem sobie sprawę, że przed nami długa i trudna droga. Że wybaczenie i zapomnienie nie będzie łatwe. Ale byłem gotów spróbować, dla dobra Miszy, dla szczęśliwych chwil, które razem przeżyliśmy, dla nadziei, że możemy przezwyciężyć tę próbę i stać się jeszcze silniejsi. Chcę natychmiast przeprosić za wszelkie błędy w tekście lub dubbingu. Dopiero się uczę, a język tego kanału nie jest moim ojczystym. Dubbing jest wykonywany przy pomocy sztucznej inteligencji. Proszę o wskazanie błędów, abym mógł je naprawić i poprawić jakość treści. Będzie mi również miło, jeśli podzielisz się swoimi przemyśleniami na ten temat. Wasze wsparcie w komentarzach bardzo motywuje mnie do dalszego poszukiwania nowych interesujących historii. Dziękuję za zrozumienie i udział. Subskrybuj kanał i umieść dzwonek, aby nie przegapić nowych historii.